Witam! W dzisiejszym odcinku gram w Talking Ben. Otwieram. Ach, powiększę to. W którym roku się urodziłem? Hmm. Ciekawe, czy to jest najmniejszy. Omek będzie wtedy. Jak wszyscy chcą mnie słuchać. Dobra, zezwól. Halo? Halo? Co ty gadasz? A podgłośnione mam. Może mi się słuchawki. Halo? Słyszysz mnie? Może... Halo? Mogę to jakoś podgłośnić?
O.
O, działa. Jak głośno. Odpowiadasz mi?
Odpowiadasz mi?
No, odpowiadać.
Odpowiadać.
Dobra, możesz tutaj. Zadzwonię do niego.
Ben.
Czemu masz takie oczy? Halo?
Uh.
Czemu masz takie oczy?
Yes.
Powiedz yes, yes.
Ho ho ho.
Nie śmiej się. Rozłącz się.
Uh.
Co jest?
Futbol smakuje lepiej z Lay's.
Jak głośno.
Jedz. Czyli tam nic nie jesz. Nie wrzucaj tego, będziesz miał tyle, aż pękniesz. Jak pamiętam, butelkę też wyrzucisz, się rozbije. Co ty zrobiłeś? Chcesz mi je rzucić? A masz. A! Wow. Nie, nie chcę gier. Dobra. Co? Dobra, pooglądam te reklamy. Lepiej poślę. Zrobić sobie przepinki. Masz maskę. Nie chcę grać. Ach. Hmm, jaką by tu połączyć? Może taką niebieską z żółtą.
Oops.
Co jest?
<laughs>
Jak ty się patrzysz? Mogę wziąć gaśnicę? Hmm.
Autohero. Kup swój używany samochód online. Zobacz każdy detal auta i usiądź w wirtualnym fotelu kierowcy.
A teraz obejrzę reklamy.
Ty zamawiasz. Autohero dostarcza. Z czternastodniowym prawem do zwrotu. Autohero.
A razem wziąłem Autohero, gram jak jakaś dziewczynka miała moc plądacji. No nie wiem jak. Różowa ze zieloną. Co jest? Dobra.
All right, we got newborn baby Benjamin here. I can see he's broke. What's this? Age? Oh, okay. I took my first steps. I adopted a cat. <laughs> I was sent to the principal's office and I had my first kiss with Demi. But hold on, wait a minute. What are these activities? You can commit a crime? I wonder how bad you can be. Ooh, find love.
A.
Or I could get my cat a sibling. And that was the first tab that I looked at. This life simulator is wild.
Nie chcę.
Obejrzę sobie... Nie. Jaką teraz? Może znowu tą? Znowu dwie niebieskie. Może dwie niebieskie.
Mm.
Aha.
Burn.
Ben, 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 ben. W sumie wiem, że nie zrobiłem wszystkich fiolek, ale to by było dużo reklam, ale pieniędzy nie mam. Więc tutaj. Halo, słyszysz mnie?
Halo, słyszysz mnie?
Jak ty dziwnie gadasz. Przestań czytać.
Burn.
Znasz My Talking Tom?
Uh.
Złe? Istnieje, istnieją wasze wiadomości i tam się biliście.
Ho ho ho.
O nie! Nie rozłączaj się! Pobiję cię! A masz. A masz, a masz, a a, a. Ua. Ua. O. Może pójdę w ten fiolki. TikTok! Miałem TikToka. Nie. Może teraz żółtą ze zieloną. To jest tyle można zrobić. A, bądź, wejdź tam.
Mm-mm. Mm.
Plus sto. Co? A, o nie, nie rozumiem.
Mm-mm. Mm.
Mm, mm, mm. Pi.
Hmm.
Nie rzucaj tą butelką.
Ben.
B?
Yes.
Elo.
No.
Co nie?
Ho ho ho.
Czego się śmiejesz?
Uh.
Ty, lamusie. Halo?
Uh.
Czy to jakiś świat zwierząt?
Ho ho ho.
Gdzie psy są na fotelach? Gadają przez telefon?
Uh.
I umią, i umią alchemię? W sumie nie. Co się rozłączyłeś?
Się rozłączyłeś?
Ah! Chodź tu. Zjedz te swoje puste łyżki.
Hmm.
Futbol smakuje lepiej z Lay's.
Się odbiła, to co?
Hmm. Ben.
Czemu czytasz takie gazety?
No.
Gdzie ty jesteś na nich?
Yes.
No tak, czytasz je.
Ho ho ho. Ho ho ho.
Śmiejesz się, że kachnąłem?
Yes.
To?
Uh.
Nie rozłączaj się.
No. Ben. Ben. Ben.
Daję ostatnią szansę Fiolce.
Autohero. Kup łatwo swój samochód online. Ty zamawiasz, Autohero dostarcza.
Jaka malutka. Sobie. Dobra. Jak on teraz wygląda? A nie, on chyba tak samo wygląda.
Czytaj to sobie gazetę. Co może spać?
Nie, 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 nie.
Co?
Nie, nie, nie.
Ja ci dam nie, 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 nie. O, to są wszyscy inni.
Ho, ho, ho.
Nie śmiej się.
Nie, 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 nie.
Halo?
Nie, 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 nie. Mhm. Ho, ho, ho.
Nie śmiej się.
Nie, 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 nie.
Poczekam, aż on pójdzie spać. Halo, e! Nie! No i prawie poszedł spać.
Ho, ho, ho.
Jest śpi. Nie! Zobaczę sobie opinię nie, tej gry. Gdzie tu? Hmm. Ludzie to jest norm... Ludzie to jest normalna gra. Nie ma tu nic. Nie ma nic tu strasznego, chyba że da, chyba że wygląd tego psa. No w sumie. Co to jest? Nie ma nic. Jak coś się powie, to powie. To samo tylko innym głosem. Grajcie jak ludzie, a nie jak gdy, którzy straszą, a sami się boją po takie rzeczy, co piszą. Dla dzieci to nawet nie liczyć nie umią. Slu, nasluchali się jakiś bzdur i teraz wymyślają. A poza tym tej gry bardzo lubię. Nie wiem, jak to się... Fajna gra i nie gadajcie o pedofilu, bo wszystko na przykład Hank nie ma w tego straszną kotymi pedofilami. Ta gra jest normalna i każda jest o Outfit siedem, chodzi mi o Jelly Tom, Hank, Ginger, to są normalne aplikacje, a Outfit są trochę niedopracowane. O to mi chodzi, ta gra jest bardzo... Nie wiem, o co wam chodzi z tymi pedofilami, jak ci się nie spodoba.
Jeszcze jest jedna piosenka pod tytułem Nie ma sensu bać. Och, och, ludzie, nie wiem czego się bać, bo Outfit siedem tyle lat, co wali ciężko, choć jestem, jestem mała, to ja wiem, że usilnie pracowaliście nad glo, a, glą, ale niestety był pan czy tam duży chłopiec, ty wymyślił filmik taki, że ośmieszył całą Fit siedem i naprawdę mu wie, mówię to całemu światu. Dzięki za opinię. Dobra. Co mogę ci jeszcze zrobić? Hmm. Poczytaj sobie tę gazetę. Czy będzie coś robił?
Mm-hmm. Mm-mm. Mm.
Mm-mm. Mm.
Ben.
Ben?
Yes.
Jest?
No.
No. No.
Ben.
Ben?
Ho ho ho.
Ha ha ha.
Ho ho ho.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Ho ho ho.
B.
Uh.
Yes?
Ho ho ho.
Nie śmiej się.
No.
Nie, nie będziesz Będziesz się śmiał?
Yes. Uh.
Powiedz B.
Uh.
Y.
Uh.
Y. O ty. Czym jakie są jeszcze gry z tymi? Majtom dwa. Tofle. Co jest jakiś królik? Oni stworzyli tą grę. To Majtom, Talking Ginger, Talking to Majtom, Talking Tom. Co? Talking Angela.
Fan po same uszy.
Tom.
Z nami wejdziesz level wyżej.
To ja będę kończył ten film.
Ja będę kończył ten.
Siema!
Siema.